Dzień dobry, żołądku. Powinniśmy zaopiekować się żołądkiem, żeby był taki piękny, różowy, dobrze odżywiony. Rak żołądka diagnozowany jest rzeczywiście zwykle w późnym stadium. Spowodowane to jest tym, że nie mamy wczesnych objawów, takich, które naprowadziłyby nas na myśl, że trzeba zbadać żołądek i wykryć raka we wczesnej fazie. Występują objawy, które my nazywamy objawami niespecyficznymi, to znaczy takimi, które są bardzo powszechne i wskazają, wskazują na wiele różnych chorób. Do, do nich należy ból brzucha, zgaga, uczucie pełności poposiłkowej. I te objawy są powszechne. One bywają objawem raka żołądka, ale bywają objawem najczęściej zupełnie innych chorób, tak zwanej dyspepsji czynnościowej, czy choroby wrzodowej, czy choroby refluksowej, które są bardzo powszechne. Także te objawy wczesne niestety nie mogą nas naprowadzić na, do, do wczesnego rozpoznania raka żołądka. Objawy specyficzne pojawiają się dopiero wtedy, gdy rak jest już zaawansowany i takie objawy jak um, wyczuwalny guz w nadbrzuszu, jak niedokrwistość, jak istotne chudnięcie, to są już objawy zwykle zaawansowanego nowotworu, który może dotyczyć żołądka, a może dotyczyć jakiegoś innego nowotworu w obrębie jamy brzusznej. Także to wszystko powoduje, że mm, trudno jest zidentyfikować, kiedy pojawił się pierwszy objaw raka żołądka, bo te objawy są powszechne i najczęściej nie wskazują na raka żołądka i e, zwykle dochodzi do rozpoznania w momencie tych bardziej zaawansowanych objawów. Szczęśliwcami są tym, ty, ci, można tak powiedzieć, którzy e, mieli wykonane badanie gastroskopowe z innych przyczyn, e, czyli na przykład z powodu zgagi, która się pojawiła, albo z powodu jakiegoś innego objawu i w ramach diagnostyki tego innego objawu doszło do gastroskopii, która jest badaniem dość powszechnie dostępnym. Ci ludzie mają szansę na wykrycie bezobjawowego, wczesnego raka w postaci na przykład jednocentymetrowej zmiany, którą w gastroskopii endoskopista zauważy. Także nie ma dobrej strategii postępowania, nie ma badań przesiewowych, przynajmniej w Europie, e, zalecanych dla, dla wykrywania raka żołądka. I liczymy no, na łut szczęścia, no i wtedy, gdy są objawy bardziej specyficzne, powinno dojść do gastroskopii.
Czynniki ryzyka są wspólne dla wielu nowotworów przewodu pokarmowego, ale w raku żołądka mamy też czynnik sprawczy specyficzny dla raka żołądka. Tym czynnikiem sprawczym jest bakteria Helicobacter pylori, którą nabywamy w ciągu swojego wczesnego okresu życia, zwykle w dzieciństwie. I ta bakteria bytuje w żołądku ludzi przez wiele dziesiąt lat, powodując przewlekły stan zapalny i prowadząc w wyniku tego przewlekłego stanu zapalnego do takich zmian w obrębie żołądka, że na końcu pojawia się rak żołądka. I ta, to zwalczanie tej infekcji jest takim celem prewencyjnym wystąpienia raka żołądka. I to, to działanie związane z istnieniem Helicobacter pylori, działania medyczne związane z Helicobacter pylori prowadzone są już od dawna, czyli wszyscy pacjenci, którzy mają objawy żołądkowe i mają wykrytą Helicobacter pylori, tę bakterię, mają przeprowadzony zwykle proces eradykacji, czyli zabicia tej bakterii w celu zlikwidowania tych objawów. Ale przy okazji to zabicie tej bakterii sprawia, że znika ten główny czynnik taki patofizjologiczny prowadzący do raka żołądka. Dodatkowo, jak wspomniałem, oprócz tego karcynogenu, jakim jest infekcja Helicobacter pylori, współistnieją i są ważne, współdziałają, można powiedzieć, inne czynniki ryzyka, takie, które są obecne również i które wywołują również inne nowotwory, czyli niezdrowa dieta, brak ruchu fizycznego, otyłość. W tej niezdrowej diecie wyróżnia się nadmierne solenie pokarmów. Zresztą jest taka ciekawostka w tej sprawie, mianowicie dawniej do konserwacji mięsa i części produktów używa, używano soli. Natomiast w chwili, gdy wprowadzono do powszechnego użytku lodówki, to ta sól używana do konserwacji przestała być tak używana tak powszechnie, znacznie rzadziej w każdym razie. I um, takie zjawisko epidemiologiczne, czyli spadek ilości zachorowań na raka żołądka, wiąże się i jest skorelowany z, um, z tempem i wprowadzaniem lodówek w społeczeństwach, czyli w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. I tę korelację udokumentowano. Ona jest najprawdopodobniej związana przyczynowo, czyli ten nadmiar soli aż tak duży, jak kiedyś był w sensie konserwowania żywności, Został zlikwidowany poprzez wprowadzenie lodówek i ta, ta, ta częstość raka żołądka w związku z tym prawdopodobnie zaczęła spadać. Z tym, że te procesy są bardzo długie, wieloletnie i od momentu zlikwidowania czynnika sprawczego do spadku zachorowań na, na, tego, na ten nowotwór upływa zwykle kilkadziesiąt lat. Także to, co się wydarza kilkadziesiąt lat temu, ma wpływ również na, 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 na epidemiologię naszych nowotworów. To samo dotyczy ten proces rozwoju raka żołądka z powodu infekcji Helicobacter pylori również trwa kilkadziesiąt lat. I na szczęście, tak jak mówimy, z innych przyczyn zabijamy tę bakterię i częstość infekcji Helicobacter pylori też spada w związku z lepszymi wymogami higieny i takiej, takim zwalczaniem tej bakterii. Aktualnie u dwudziestolatków częstość tej bakterii jest około dwudziestoprocentowa, podczas gdy u siedemdziesięciolatków ciągle była właśnie około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Średnio w Polsce częstość infekcji Helicobacter pylori wynosi około czterdzieści procent, trzydzieści do czterdziestu procent. Podstawowym badaniem diagnostycznym dla wykrycia raka żołądka jest gastroskopia. Gastroskopia, tutaj trzeba podkreślić, wykrywa stosunkowo łatwo zaawansowane nowotwory, bo wtedy widać duży guz, ale mamy też czasami problemy wykonując gastroskopię i stąd ważne jest, żeby gastroskopia była wysokiej jakości. Mamy problemy w przypadku raka żołądka, który szerzy się śródściennie, czyli pod błoną śluzową i ta błona śluzowa prawidłowa przykrywa tego raka i nie, nie, nie do końca jest jasne w czasie gastroskopii, że tam głębiej jest ten rak. Są przy uważnym oglądaniu pewne cechy, takie jak usztywnienie ściany, jak, jak, jak brak perystaltyki w danym regionie żołądka, które wskazują na istnienie takiego raka um, śródściennego. I druga sytuacja, w której gastroskopiście jest trudno rozpoznać raka, w każdym razie musi się porządnie przyłożyć, jest, są wczesne raki żołądka. One mogą występować w postaci małych ognisk, kilkumilimetrowych bądź kilku, pojedyncze centymetry, o średnicy pojedynczych centymetrów, które stanowią obszar zmienionego koloru w obrębie żołądka albo takiej zaburzenia struktury powierzchni, struktury ujść krypt, czy, czy zabarwienia, czy po szerokości naczyń widocznych. I to zauważenie tego typu zmian wymaga bardzo dobrego sprzętu gastroskopowego i bardzo uważnej obserwacji robionej przez endoskopistę. W Japonii i w krajach azjatyckich, w których istnieją badania przesiewowe w kierunku raka żołądka, bo z powodu dużej częstości w tamtym regionie świata, Z wymogiem jest robienie zdjęć w trakcie gastroskopii. Zwykle te, te zdjęcia potem są obserwowane przez kilku specjalistów, przeglądane, żeby nie przeoczyć takich małych zmian. Czyli złotym standardem jest gastroskopia, do, ale dobrej jakości, tak żeby nie przeoczyć zaawansowanego śródściennego raka, ani nie przeoczyć, nie przeoczyć małego, małego ogniska, które może być wczesnym rakiem i, i, i tutaj to przeoczenie jest możliwe, jeśli endoskopia nie jest wykonana starannie i trwa odpowiedni czas i za pomocą odpowiedniego sprzętu. Poza tym, jak już mamy rozpoznanie raka, czy wczesnego, czy zaawansowanego, konieczne są kolejne badania mające na celu zarówno potwierdzenie rozpoznania, jak i ustalenie stopnia zaawansowania nowotworu. I tutaj badania obrazowe, takie jak tomografia komputerowa jamy brzusznej, tomografia komputerowa klatki piersiowej, czasami ultrasonografia endoskopowa i inne badania w celu ustalenia stopnia zaawansowania tego raka są konieczne, ale to nie są już badania w celu ustalenia rozpoznania. W celu ustalenia rozpoznania właściwie sama gastroskopia, czasami badanie radiologiczne czy tomografia komputerowa może wskazywać na zgrubienie ściany żołądka, gdy jest wykonywana z innych przyczyn, nie z podejrzenia raka żołądka, tylko z powodu jakiegoś innego, z jakiejś innej choroby. Wtedy też tym pierwszym badaniem może być na przykład tomografia komputerowa. Ale standardowo główne narzędzie do, to gastroskopia i jeszcze raz podkreślam, że chodzi o gastroskopię wysokiej jakości. Dzień dobry, żołądku. Powinniśmy zaopiekować się żołądkiem, żeby był taki piękny, różowy, dobrze odżywiony. Starajmy się zdrową dietę spożywać, dbać o ogólną kondycję fizyczną, nie palić, nie pić i dbać o to, co znajdzie się w żołądku. Wtedy będzie tak zdrowy jak ten. Zaopiekuj się żołądkiem.